Siema! W dzisiejszym filmie pokażę wam prawdopodobnie moją najlepszą partię w życiu, a na pewno najlepszą partię w ostatnich kilku miesiącach, może kilku latach, ponieważ wieczorem we wtorek zdecydowałem się zagrać na Titled Tuesdayu, nie streamowałem tego, natomiast okazało się, że całkiem dobrze gram w szachy, ponieważ mierzyłem się z różnymi zawodnikami, wygrałem w dwadzieścia ruchów z zawodnikiem dwa dziewięćset, ograłem zawodnik, ogrywałem zawodników, którzy mieli rankingi wyższe ode mnie dwa siedemset sześćdziesiąt pięć, wygrałem z zawodnikiem dwa osiemset plus i to jest właśnie ta partia, którą chciałem wam pokazać, bo zobaczcie, zwyciężyłem pięćdziesiąt ruchów i dziewięćdziesiąt pięć przecinek siedem procent dokładności. Zdarzały mi się partie, w których miałem wysoką dokładność, ale nie zdarzyło mi się, żeby na pięćdziesiąt ruchów z kimś, kto ma wyższy ode mnie ranking i to kolorem czarnym, tak go totalnie zniszczyć. Także zachęcam do oglądania, a my już lecimy. E, także moim przeciwnikiem był Tanitoluwa Aps jeden jeden sześć, kimkolwiek on jest. E, tempo jest trzy plus jeden, no i lecimy. Nastąpiło E cztery. No i ja zagrałem D sześć. Ogólnie zmieniam trochę swoje debiuty i te warianty, które teraz grywam, bardzo dobrze mi się gra. Może to jest po prostu kwestia tego, że ja złe warianty grałem do tej pory. Natomiast gram sobie D sześć, D cztery, skoczek F sześć, skoczek C trzy, skoczek D siedem, skoczek F trzy, E pięć, goniec C cztery, goniec E siedem, roszada i C sześć. I to jest rzecz, a w zasadzie nawet tutaj i tutaj, to jest główna pozycja z wariantu, można go nazwać filidorem, można go na nazwać no pircem, może nie. To jest po prostu wariant, który nawet na dobrą sprawę nie ma tak stricte sprecyzowanej nazwy. Widziałem, że nazywają go także jakimś Black Lionem. Natomiast chodzi o to, że zawsze stoi się tutaj trochę gorzej. Można tę pozycję uzyskać różnymi kolejnościami posunięć. Natomiast moja idea jest taka, że po prostu stoję i być może kiedyś będę atakował przeciwnika na skrzydle. I z tego, co zauważyłem, fajnie jest grać tego typu rzeczy pod tym względem, że nawet zawodnicy mający wyższy ranking bardzo często nie uczyli się tego, więc grają po prostu w szachy. Nie ma czegoś takiego, że on nauczył się dwadzieścia ruchów, a ja tylko osiemnaście, więc dlatego przegram. Więc nastąpiło wieża E jeden, H sześć, H trzy i roszada. I w tym momencie mój przeciwnik zdecydował się zagrać ruch, który jak zobaczyłem pierwszy raz, to pomyślałem, że może tutaj być źle, ale jak zacząłem liczyć, to okazało się, że trochę go przeliczyłem, bo przeciwnik zagrał ruch skoczek H cztery. I idea jest taka, że jak ja zagram sobie coś, co chciałem, czyli na przykład tutaj, przeciwnik wejdzie tutaj, ja sobie zagram tu, to ten skoczek jest po prostu uciążliwy i trudno jest cokolwiek z nim zrobić, no bo nawet jak zagram w ten sposób, nawet gdyby zdecydować się na takie coś, takie coś i nie wiem, tam powiedzmy goniec E trzy, chodzi o to, że nawet takie bicie nie jest dla mnie jakoś super dobre. Natomiast ja znalazłem linię, która jest jakby jedną z niewielu, które zapewniają mi równowagę. Wziąłem, zacząłem tutaj liczyć i zdecydowałem się zbić na D cztery. Nastąpiło odbicie, ale teraz wchodzę skoczkiem na E pięć, atakuję tutaj stępem, więc na przykład taki ruch jak skoczek F pięć jest po prostu głupi, no bo mam tego silnego skoczka, który zawsze będzie mógł zbić na C cztery.
Dlatego przeciwnik gońcem sobie odszedł. Ja zagrałem hetman B sześć. To, co też się zmieniło w mojej grze po Pradze, to jest to, że grając z lepszymi zawodnikami ja się nie boję iść na tak, wiecie, ja nie mam czegoś takiego, że o, przeciwnik mnie ogra. Będziemy sobie grać, będę poprawiał figury i co ma być, to będzie. Nastąpiło bicie. Bicie i przeciwnik zagrał F cztery. I po F cztery wydaje się, że są duże problemy. I w zasadzie byłyby, gdyby nie to, co ja zagrałem. Bo jeżeli odejdę sobie skoczkiem, to zauważcie, że przeciwnik ma nawet ruch skoczek G sześć i ten goniec wiąże mojego pionka i tego typu pozycja jest po prostu dla mnie zła. Ale ja wziąłem i znowu liczyłem, liczyłem, liczyłem i w tym momencie zagrałem lepiej niż mój przeciwnik, pomimo tego, że on ma dwieście pięćdziesiąt rankingu więcej. A mianowicie wyobraźcie sobie, że najlepszym ruchem w tej pozycji jest cofnięcie się skoczkiem. Ale nie tym, co myślicie, bo najlepszym ruchem jest zagranie w ten sposób. I teraz jak przeciwnik to zbije, to ja biję tutaj, atakuję wieżę, zaraz odbiję i zdobyłem pionka i mam lepszą pozycję. Więc fajnie. E, przeciwnik więc pomyślał, pomyślał, pomyślał i zagrał ruch skoczek F pięć. I znowu przeliczyłem go, bo zdecydowałem się zbić. No i teraz okazuje się, że nie jest lekko, bo wydaje się, że znowu białe tutaj wygrywają, bo po biciu, zauważcie, atakowane są dwie figury, jak skoczek odejdzie, to tracę gońca, jak goniec odejdzie, to stracę skoczka. Ale to wszystko widziałem grając posunięcie skoczek E osiem, że w tym momencie mogę zagrać znowu jedyny ruch, goniec H cztery. I teraz jak przeciwnik to zbije, no to ja biję i zdobyłem jakość, więc fajnie. Przeciwnik więc zagrał wieża E dwa. Ale ja teraz sobie wracam i jak się tak zastanowicie, to po kolejnym ruchu nagle ja mam silne centrum i jego pionki nie wiadomo po co są zdublowane po linii F, no i mam stabilną pozycję, a jeszcze do tego jego goniec jest bardzo mocno zablokowany. Ale okej, to nie była pierwsza sytuacja w moim życiu, że mam lepszą pozycję z lepszym zawodnikiem. Zobaczymy, jak będę grać. Zauważcie też, że dzięki temu, że ja sobie gram to właśnie D sześć, skoczek F sześć, skoczek D siedem, E pięć, bla bla bla, to ja mam więcej czasu, bo ja w każdej partii mogę grać to samo i niech przeciwnik tutaj się zastanawia. Oponent zagrał G cztery, żeby bronić tego pionka. Te pionki mogą być kiedyś problemem. Natomiast ja na spokojnie. Skoczek idzie na D sześć. Przeciwnik zagrał wieża D jeden, żeby wprowadzić ostatnią figurę. No to ja wprowadzam swoją. Nastąpiło król G dwa, skoczek poszedł na C pięć, goniec B trzy i znowu pytanie dla was. Jak sądzicie, czy warto jest to zbić? Żeby zdobyć gońca i zepsuć przeciwnikowi pionki. Ja już w tym momencie widziałem, że nie ma sensu, bo ten goniec to jest trup, to jest zdechlak. Ja mogę to zbić i zbić, ale ta pozycja już nawet nie jest dla mnie za bardzo lepsza, bo przeciwnik pozbył się swojej najsłabszej figury. Znowu podjąłem dobrą decyzję. Zdecydowałem się zagrać ruch skoczek na E cztery.
Przeciwnik wziął, policzył i zdecydował się, że bije. I teraz następuje kontynuacja, z której jestem mega dumny, bo w sytuacji, w której mamy mało czasu, w sytuacji, w której gramy z kimś lepszym, bardzo łatwo jest tutaj spanikować. Natomiast ja wziąłem i po raz kolejny policzyłem, myślę, że trochę dokładniej niż mój przeciwnik, ponieważ w tej sytuacji mogę zdecydować się na bicie na C trzy. Nastąpiło teraz bicie, bicie, bicie i bicie i przechodzimy do różnobarwnych gońców. I w sumie to ja mam jednego, mam jednego pionka, nie, nawet nie mam jednego pionka więcej, jest równowaga materialna, ale słusznie oceniłem, że ta pozycja dla mojego przeciwnika jest przegrana praktycznie. I jest przegrana głównie dlatego, że ten goniec jest jakąś totalną tragedią i nie ma jak wykonywać posunięć. No i tutaj liczyłem, że przeciwnik zagra C cztery, no i tutaj pewnie dałbym szacha i wchodził wieżą od tyłu w przeciwnika. Natomiast przeciwnik zagrał król F trzy i po moim kolejnym ruchu okazuje się, że oponent ma bardzo dużo problemów, bo zagrałem posunięcie C cztery i w tym momencie, jak chcecie, to możecie sobie zobaczyć jedną z ostatnich partii komputerów, które wrzuciłem, bo tam była taka sytuacja, gdzie Stockfish oddał pionka i ten goniec nie mógł się ruszać. I dosłownie grając tę pozycję, ja widziałem, miałem przed oczami tamtą partię. Zagrałem wieża E jeden, przeciwnik to zbił, ja to zbiłem, zbiłem tego pionka i nagle moje pionki i goniec tworzą taki mur. I teraz to, co zrobiłem, to zrobiłem po prostu hops, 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 hops i zbijam tego gońca i przeciwnik praktycznie nie ma przed tym obrony. Jedyna obrona, jaka by była, no to po prostu podejście tutaj królem, ale i tak w pewnym momencie ustawiłby się cugzwang. Dlatego nastąpiło król E trzy, ja jeszcze zagrałem F sześć, żeby zablokować te pionki, no i zdecydowałem się iść królem. I to, co jest ciekawe, co wam zaraz pokażę, że gdyby na przykład w tej sytuacji przeciwnik właśnie zagrał w taki sposób, żeby bronić tego gońca, to w pewnym momencie ja po prostu mogę stać w miejscu. Mogę zagrać na przykład B sześć i jemu kończą się ruchy, bo on zagra tak, no to spoko, no to ja sobie mogę, nie wiem, pewnie zbić nawet tego pionka. Przeciwnik to zapcha, ja wrócę i nagle przeciwnik nie ma żadnego ruchu. Jeszcze mógłby spróbować G pięć, tak? I teraz nie ma żadnego ruchu. Ten goniec to byłby duży pionek, dlatego przeciwnik stał w miejscu, ale ja po prostu podszedłem sobie królem, tutaj nie zareagowałem. Co z tego, że przeciwnik ma na tym skrzydle jednego pionka więcej, skoro ja zdobyłem. No i reszta tej partii, jako że to był Titled Tuesday, to dograliśmy do końca. Zamatowałem swojego przeciwnika, zagrałem jeszcze F pięć, widząc, że przeciwnik ma tego pionka, musiał się nim ruszyć, dostał mata i ograłem swojego przeciwnika. I naprawdę była to taka partia, że no, czułem pełną kontrolę. I to są takie partie, które sprawiają, że fajnie jest grać w szachy. Gracie w te szachy i myślicie, kurde, to wyszło, to wyszło, to wyszło. Można w te szachy grać i można tych lepszych zawodników ogrywać. Także w przyszłości prawdopodobnie zobaczycie trochę, znaczy no, postaram się grać jak najwięcej, no bo szachy po raz kolejny, po raz kolejny w życiu zaczęły mi sprawiać przyjemność. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał, trzymajcie się cieplutko i nara.